Wychodzimy, kochani, idziemy. Dzisiaj w ogóle jesteśmy tyle, może nie tyle lat tutaj w Zielonej, w sensie mój długo tutaj jest w Zielonej, ale nie byliśmy w tym miejscu i dzisiaj chcemy wam zabrać, żebyście zobaczyli, bo ja też jestem ciekawa, jak w środku wygląda. No, em, jak widzicie, tutaj mamy już nasze obiadek gotowe. Stary tutaj robi lemoniada z a, tamarynd, zobacz, jak to wygląda. Jak... Smacznego. <laughs> Jemy, zaraz wychodzimy. Are you ready?
Ale nie bierzemy.
Time to go! Co?
Mama, banana ubierze hulajnogę.
Nie, zostawię hulajnoga. Dobra, chodźmy. Dobra, ruszamy. Najpierw idę wyrzucić śmieci. No i ruszamy, kochani. Jest godzina czternasta w ogóle. Zawsze jak chcemy iść wcześniej, no tak nam nie wychodzi. Nie jesteśmy punktualni ludzi. Widzisz pająka? Gdzie widzisz pająka?
A tam.
A to są owady.
Daddy. Daddy. Mama. Daddy. Mama.
Nie można odpocząć od tej mamo, daddy.
Fokus, tak?
My to wybraliśmy pogodę, nie? Wybraliśmy taką pogodę. Najpierw zabieram moje dzieci na lody i później idziemy na... No jedziemy, no. Do Fokusa tutaj naprawdę mają pyszne lody.
Ja sobie z tobą.
Tak. Tak. Mm.
Ja sama.
No, no, co ty chcesz?
Sam zamówię.
Dobra.
Ja malina.
Dzień dobry. Ja poproszę pistację.
A ja malina mam.
Jedno. Chcesz się razem? Malina, pistacja i co jeszcze? Kinder Bueno chciałeś? To co, tutaj? Dobra, idę rozmienić pieniążki. Zaraz będę. <laughs> Nunu, ty uciekłaś tutaj, gdzie samochodzik prowadzisz? Pa! Muszę czekać, nie wiadomo gdzie pan jest. Idziemy już? Dobra, idziemy. Nunu, idziemy! Dobra, teraz kierunek na basen, tak? Nunu! Idziemy? Mmm, pycha. Idziemy, Nunu. Chodź, idziemy. Ej. Nie, to jest najlepsza. <laughs> Idę już.
Lecimy, kochani. Zatrzymaliśmy za, na chwilę, żeby iść po wodę. Tyle lody, że mnie suszy. Boże, co to jest? Gdzie tu wchodzić? Co? O Boże, ja nie wiem, nie ogarniam. Chyba nie, ma, nie mają wody tutaj Żywiec. Jak to możliwe? Nie ma woda Żywiec? Patrz, nie mogę znaleźć wodę. <gasps> Tak, tu jest moja ulubiona woda. Lubię tą wodę. Dobra, idziemy teraz zapłacić. Dobra, lecimy, bo czasu ten leci. Ale, ale...
A
Oh my god, baby. I już jesteśmy na miejscu, idziemy. I ja mieszkam w Zielonej Górze sześć lat.
Jak ty?
A mój, ile ty mieszkasz tutaj? trzynaście lat jest w Zielonej Górze i nigdy nie był tutaj. To jest bardzo dziwne, ale dobra, idziemy. Czekamy, teraz idziemy do środka, zobaczymy, jak tam jest. Co powiedziałaś? Fajnie jest chyba? No, no, co ty widzisz? Pig? To dzika świnia, no. Pig, tak, pig. Gdzie tu się załatwia? Pięknie, nie? Ale duże miejsce. No, no. Idziemy, chodź.
A gdzie są dane?
<laughs> Lara, a ty co zapom- Nie idziemy dalej. Ładnie pachnie woda.
Mamo, buty!
A tutaj musisz tego zrobić. So, e, B, B jeden chyba. B. Nie umiemy pływać, ale idziemy moczyć się. No.
Mama, mogę?
No, no, już idziemy, poczekaj. No, już idziemy. No, no, poczekaj, idziemy już. Idziemy. A, ale fajna woda. Fajnie, fajnie relaksowane. Niu, niu. Niu, niu. A ty stary co? Wpadaj tutaj. Dzieci swoje pilnować. Chodź tu.
Jak ty wpadniesz na wodę, no to o,
Co, głęboko tam jest?
Nie, nie jest głęboko.
Mówiłaś, mama?
Idziesz z tatą. My poczekamy tutaj.
Ja tu.
No, Lara? Czemu ty tak musisz hulać? <laughs> Co to jest? Lara! Weź ją, baby! Lara! Dawaj! Wychodzimy. Wychodzimy. Chodź. Idziemy, Lara. Larka, chodź. Nieważne, jak zamykało. I tak idziemy do domu zaraz. Gdzie tam idziesz?